Basia, teraz robimy miniaturkę, uśmiechnij się, a teraz płacz, wiesz, od małego dzieciaka wkręcasz w to i tam, no powiedz teraz, że jak naciśniesz, to ten, nie wiem, dla mnie to jest, odpycha mnie to.
Swojemu synowi kazała chodzić po pustynnych terenach w pełnym słońcu, boso, a swojej córce, jakkolwiek absurdalnie to brzmi, kazała się rzucać na kaktusy za karę.
No to jakaś psycholka totalna. Dobra, zobaczymy sobie teraz materiał na kanale, znaczy z kanału Zero, Sharenting. Pomyśl o dziecku i uważaj, co wrzucasz do sieci. No i Weronika Woszczek opowiada o zagrożeniach związanych z sharentingiem, czyli udostępnianiem zdjęć i filmu z wizerunkiem swoich dzieci. No i też w sumie w paru zdaniach, ale też gadaliśmy o tym przy okazji tamtego programu w kanale Zero. No i tutaj widziałem, że i Gimper, i widzimy Dominik Bos, chociaż wy nie widzicie, ale zaraz zobaczycie, też się udzielali w tym zakresie, jakieś rozmowy były z nimi prowadzone. W ogóle też to jest ciekawe, nie? Że Gimper takim orędownikiem z tym sharentingiem został, w sumie takim bohaterem tematu, gdzie oczywiście wiadomo, no robiąc ten główny materiał, poruszając problem, ale <laughs> teraz co jakiś temat sharentingu, to o, zapytajmy Gimpera.
Pierwsze dzieci, które wychowywały się już w erze sharentingu, stają się teraz dorosłe i zaczynają opowiadać o tym, z czym musiały się mierzyć. Ich zdjęcia i filmiki z ich wizerunkiem były publikowane od lat. Dlaczego? Rodzice dzielą się zdjęciami i filmikami w mediach społecznościowych, chcąc w ten sposób na przykład edukować pod kątem rodzicielstwa, pochwalić się swoim dzieckiem, wspólnymi aktywnościami, a w przypadku niektórych rodzin uskutecznić monetyzowanie na szeroką skalę wizerunku swojego dziecka i wspólnych chwil.
To mamy sobie rabarbar i jabłko, więc jest to delikatny, bardzo przyjemny zapach.
Zobacz, tak się robi, naciska się.
Tak, i wtedy wychodzi pianka, prawda?
Tak.
Dokładnie.
Nie wiem, mnie ciekawi, czy tylko ja tak mam, że jak widzę taką scenkę, to mam takie kurwa, że to jest chujowe? Czy... Bo ja mam daleko postawioną tę taką granicę. Ja rozumiem, że ja mogę mieć bardzo daleko, w sensie na tle innych ludzi za daleko, ale nie wiem, no dla mnie to jest chujowe takie coś, że wiesz, od małego dzieciaka wkręcasz w to i tam, no powiedz teraz, że jak naciśniesz, to ten, nie wiem, dla mnie to jest, odpycha mnie to. Tylko wiecie co? Z drugiej strony zobaczcie, tyle się gada o tym sharentingu i na przykład jest jakaś taka narracja teraz, że ej, może nie powinno się w ten sposób dzieci używać gdzieś tam do reklamy i wiecie, pokazywać ich wizerunek, ale jednak zobaczcie, że cały czas są firmy, które wchodzą w tego typu deale, a to mi sugeruje, że to jest skuteczne, czyli w grupie docelowej jakichś matek z dziećmi, czy tam ogólnie takim kontencie związanym z rodzinką, takie wykorzystywanie na przykład dziecka do reklamy musi być zajebiście skuteczne, skoro to robią i za to płacą, więc musi coś być na rzeczy, no.
A przecież powstają już teraz całe produkcje na YouTube oparte na wizerunku dziecka. Dziecko staje się głównym bohaterem tych treści, nie mając nawet świadomości tego, że ktoś już za nie zadecydował.
Ej, ale muszę docenić, że zobaczcie, jak oglądaliśmy pierwszy materiał Weroniki i było tak dosyć sztywno z tym, jak mówiła, nie? W sensie było dużo cięć i tak dalej, niemalże co zdanie. I zobaczcie, że teraz się już trochę wyrobiła, że już jest lepiej. Tą taką narracją z tym, jak mówi, to tak mniej sztucznie brzmi. W sensie, no wiadomo, nadal ma scenariusz i jakoś tam trochę czuć, że powiedzmy recytuje, ale już jest lepiej.
Dzięki swoim zasięgom to zagadnienie mają szansę nagłośnić także youtuberzy.
Tacy jak Dominik Bos czy Tomasz Gimper-Działowy, narażając się przy tym
O, <laughs> jak piramidka już zbudowana. <laughs> Jest piramidka. Ciekawe, że akurat jako Gimperze mówię.
niektórym influencerom. Niedługo po opublikowaniu materiału Gimper został pozwany przez znaną influencerkę Anielę Bogusz.
<laughs> Taki młody chłop.
Popularni rodzice publikujący treści związane ze swoim dzieckiem, często już teraz od momentu jego poczęcia, są w stanie zarobić na tych wyświetleniach i współpracach tysiące lub nawet setki tysięcy złotych. Pytanie, jaką cenę przyjdzie za to zapłacić temu dziecku?
Rodzice podejmują decyzję za dziecko o wrzuceniu go w
Kurwa, ze mnie się śmiejecie, że mi się z domu nie chce wyjść. To Gimper zdalnie nagrywał odpowiedź na jakieś pytania, jakby się spotkać nie mogli, jak on kurwa na Wilanowie mieszka, a oni mają niedaleko w sumie tą siedzibę całą.
strefę publiczną. I teraz robiąc to, wykonują niejako rzut kostką. I w zależności od wyniku tego rzutu konsekwencje mogą być różne. Może być tak, że rzeczywiście, tak jak to mówią popularni rodzice influencerzy, dziecko będzie wdzięczne, wszystko wyjdzie fajnie, być może dostanie jakąś trampolinę do sławy i zarabiania dużych pieniędzy, ale wykonywanie rzutu kostką ma też szansę na negatywne konsekwencje. Na obciążenie psychiczne, z którym dziecko może sobie nie poradzić. Na szykany i wyśmiewanie w internecie, które później może przełożyć się także na relacje z rówieśnikami w szkole. Czy też na, po trzecie wreszcie, wykorzystanie wizerunku dziecka w celach, nazwijmy to ogólnie, niecnych.
Znaczy, wiecie, bo to jest tak, że ktoś powie, no dobra, ale ogólnie jak jesteś znaną osobą, to twoje dziecko jest narażone na jakieś dodatkowe komentarze. No i to prawda, no nie? W sensie nie musicie super upubliczniać tego dziecka, ale jak wiadomo, że nie wiem, to jest twój syn, czy coś tam, czy twoja córka, no to z racji tego, że gdzieś tam działasz publicznie, to jest większe ryzyko. Tylko właśnie może wtedy tym bardziej warto się zastanowić, że skoro jest większe ryzyko, to może tym bardziej warto jednak nie dokładać swojej cegiełki do tego, żeby jeszcze je jakoś maksymalizować albo podbijać te szanse na to, że coś pójdzie nie tak, forsując dzieciaka do występowania publicznego i wiecie, no zarabiania też na tym, bo mówimy tu o tym wymiarze gdzieś tam sharentingu, że czasami słyszę taką odbitkę, że o, to jest jakiś element przygotowania czy czegoś. No ja uważam, że takie pierdolenie, które po prostu ma usprawiedliwiać to, że robisz w tym momencie biznes.
Ten sharenting ma też pozytywny wpływ na rodziców. To się zrobiła taka cyfrowa piaskownica. Kiedyś rodzice chodzili do piaskownicy i tam tak naprawdę otrzymywali wsparcie, utrzymywali kontakty, a teraz tego nie ma. Nastąpił taki rozpad tych więzi społecznych i oni tak naprawdę szukają tego wsparcia w internecie, na tych grupach i tam go też otrzymują. Ojcowie, którzy udostępniają treści dotyczące ich dzieci w bliskim gdzieś tam też tym gronie, mają tak naprawdę niższe wskaźniki stresu, bo mają po prostu większe wsparcie społeczne.
Ale no dobra, no bo to jest takie szukanie, że to też taki argument słyszałem, że okej, no ale ktoś tak się dzieli tym swoim gdzieś tam życiem z dzieciakiem i pokazuje, jak to wygląda od środka, to że też to jakoś tam, nie wiem, rodziców zachęca albo podpowiada jakieś rzeczy, że jest jakiś element edukacji w tym i tak dalej. Tylko, no nie wiem, no cały czas mam takie, czy w tym musi być udział dziecka? W sensie, czy nie możesz usiąść i o tym nagrać i opowiedzieć, tylko musisz tego dzieciaka pokazywać, żeby podzielić się swoimi wrażeniami, bo wiadomo, że dla atrakcyjności kontentu, klikalności, to wiadomo, żeby ten dzieciak lepiej był, ale Biorąc pod uwagę te dobro dziecka, to czy to jest na pewno najlepszy pomysł, no. I że czy to jest na pewno w związku z tym dobra linia obrony, że hej, ja edukuję i pokazuję, jak wygląda tacierzyństwo albo macierzyństwo.
Która rzeczywiście może być dobrym wytłumaczeniem, to jest to, co robią niektórzy, czyli raz pokazać swoje dziecko na przykład na Instagramie, żeby paparazzi się odczepili, nie prześladowali tych rodziców w momencie, kiedy chodzą z wózeczkiem i na tym urwać temat. Natomiast bardzo dużo osób raczej nie stawia takiej granicy i raczej w momencie, kiedy widzi, że materiał, na którym pojawia się dziecko, uzyska milion odsłon, a nie 100 tysięcy odsłon, no to świadomie bądź nieświadomie zaczyna to bardzo szybko przeliczać na zarobki.
Nie, no świadomie, no wiadomo, no to już potem wchodzi element biznesowy, co myślisz, kurwa, no tak samo jak, nie wiem, zrobisz nagle jakiś skuteczny, nie wiem, trend, albo nagrasz coś i patrzysz na viewsy, to masz takie... Zaczyna się wewnętrzny dylemat, oczywiście mówię, że u mnie, tak, bo zresztą nie jestem rodzicem, ale wyobrażam sobie, że tego typu osoby, które się na to decydują, to szybka kalkulacja zachodzi. Mówi, dobra, przecież to i tak jest element tutaj całego mojego życia i tego, co robię, to czemu mam nie pokazywać? No i się zaczyna usprawiedliwianie dla cyferek.
Oczywiście wychowanie dziecka również wiąże się z pewnymi kosztami, często dosyć sporymi, ale zastanówmy się, czy korzystanie z jego wizerunku lub nawet wprost z jego pracy przed kamerą nie powinno gwarantować takiemu dziecku chociaż części wynagrodzenia do rozporządzenia w przyszłości, gdy będzie już dorosłe.
Ty, no bo tak, to w sumie masz kurwa no niewolnika w zasadzie, który zapierdala, robi dla ciebie content, a ty mu nic nie płacisz. Znaczy, no utrzymujesz go, nie? No żeby funkcjonował, ale tak to w zasadzie, no w sumie...
I między moim dzieckiem w każdej takiej ważniejszej chwili, a mną jest telefon, to jak ja mogę być jednocześnie uważna i w kontakcie? Dziecko reguluje się do rodzica, potrzebuje kontaktu wzrokowego.
Plus jest też inna kwestia, że przecież ludzie, którzy zasadniczo są przed kamerą, czyli mówię tutaj o tych rodzicach, też wiadomo, że się nieco inaczej zachowują. I to wszystko się potem wzajemnie nakręca, że ja mam wrażenie, że potem ci ludzie, nawet jak się wyłącza kamera, to żyją jak w jakimś wiecznym filmie. Taki, no są jakiś Black Mirror, w sensie, że to w głowie coś takiego robi, że jak w kółko próbujesz dokumentować wszystko, co robisz i wiesz, masz świadomość tego obiektywu, który na ciebie patrzy, to potem nawet jak go nie ma, to i tak wpływa to na tyle na twoją osobowość, że no właśnie takie sztuczne się to robi. Kurwa, wyobraźcie sobie, tam nie wiem, Basia, teraz robimy miniaturkę, uśmiechnij się, a teraz płacz, a teraz taka emotka, a teraz kurwa sraka.
Historia tej rodziny ma niestety tragiczny finał. Okazało się, że Ruby się nad dwójką swoich najmłodszych dzieci. Swojemu synowi kazała chodzić po pustynnych terenach w pełnym słońcu, boso, tak że doznał on poparzeń słonecznych, a swojej córce, jakkolwiek absurdalnie to brzmi, kazała się rzucać na kaktusy za karę.
Co kurwa?
Ruby Franke
No to jakaś psycholka totalna. Jezus Maria.
w komentarzach
Jak można być takim, w sensie, wiecie, ja już to nawet nie rozpatruję nawet w kierunku spaczenia takiego social mediami, bo można by oczywiście i zaraz o tym mówić, że social media rozwalają ludziom łeb, co no jakby to swoją drogą też prawda, ale tutaj to już chyba jakieś szersze i głębsze zaburzenia wchodzą w grę. Chyba, albo nie wiem, nawet bardziej mam taką nadzieję, że to jakieś głębsze zaburzenia, a nie tylko pogoń za liczbami i cyferkami na socialkach. Chyba.
No to nie będzie w krótkim czasie dzieci, które nie miały w ten
Co tu się, co?
Czy ona rozbiła jajko o czoło dzieciaka? Czy to nie, że jednostkowe nawet, tylko jako trend. Ja pierdolę. Kurwa, gdzie my żyjemy, no. W sensie pamiętacie, jak czasami były te artykuły, że jakieś głupie trendy były na TikToku niebezpieczne, że ludzie tam, nie wiem, oddech wstrzymywali albo się tam, o, no nie będę mówił, ale no robili różne dziwne rzeczy z jakimiś substancjami albo coś tam, to kurwa, no co za skurwysyństwo w ogóle.
Pierwsze tak zwane dzieci social mediów stają się teraz dorosłe i opowiadają o tym, jak rozbudowywanie ich śladu cyfrowego, czyli ich zdjęć, filmików, informacji na ich temat w internecie, wpłynęło na ich życie.
Mnie to najbardziej rozwala, jak ludzie zaczynają, bo to ja też takimi rzeczami się spotykałem, jak ludzie to porównują na przykład do albumu rodzinnego. To też mnie rozwala takie coś, jakby i takie jakieś głupie porównania do starych czasów na zasadzie, no kiedyś nam też zdjęcia robili i o Jezu, nic się nie działo i wszyscy wyrośliśmy, jakoś żyjemy. To też dla mnie niesamowite, w sensie do jakiego stopnia można robić fikołki logiczne tylko po to, żeby usprawiedliwić swoje działanie. To już jest kurwa mistrzostwo świata.
Posłuchajcie tego. Według informacji przedstawionych w materiale do 2030 roku sharenting będzie odgrywać rolę w 2/3 przypadków oszustw związanych z tożsamością, z którymi boryka się młode pokolenie.
Ale tak też myślę o tej kradzieży tożsamości, to wiecie, to jakby to już nawet nie jest związane z tym sharentingiem czy coś, tylko no cokolwiek wrzucicie, jakiś swój wizerunek, mając jakikolwiek profil w sieci, no jest to ryzyko, że ktoś podpierdoli fotkę i będzie się podszywał tym zdjęciem pod kogoś innego. No jest na to szansa. Oczywiście wiadomo, że właśnie nawet nie wiadomo, bo ktoś by powiedział, że jak popularniejsze, to większa szansa, ale właśnie chyba odwrotnie, że najczęściej jak podpierdalają i chcą się podszyć pod kogoś, to właśnie biorą jak najmniej jakieś tam znane zdjęcia, żeby była mała szansa, że ktoś skojarzy, więc to jest akurat taki problem, że to wszystkich dotyczy, już nawet nie tylko tej branży, no.
Cywilnego. W momencie, w którym osiągniemy pełnoletność, możemy po prostu pozwać naszych rodziców o naruszenie naszych dóbr osobistych.
No nie, ale to też jest, kurde. Teraz też, wiecie, wchodzić w jakieś takie tematy, że dorastasz tylko po to, żeby starych pozwać, to nie wiem, to chyba to taka Ameryczka trochę, nie? Mi się wydaje, że to w ogóle nie ten kierunek, że to nie o to chodzi, no. To spójrz na to z innej strony, mało publikujesz na swoim Instagramie, co jeżeli twoi rodzice by robili ci zdjęcia i publikowali na swoim Instagramie bez pytania? Znaczy oczywiście mówimy o latach gdzieś tam młodości, tak? No to wiadomo, że wiesz, ja na przykład mam dużo zdjęć jak będąc dzieciakiem, bo jest całe albumy rodzinne są, tam nawet na zgrzyt przynosiłem kiedyś zdjęcia, jak wyglądałem za dzieciaka, także wiesz, tylko no mówię, ja tego doświadczyłem w aspekcie albumu rodzinnego, co wydaje mi się, że pewnie wielu z was też tak ma. Natomiast co gdyby ten album rodzinny był na Facebooku, no nie czułbym się z tym komfortowo, no. Ale to też nie czułbym się komfortowo, no też ze względu na jakąś tam gdzieś skalę działania, nie? No ale to tylko wiesz, no ja to, bo nie wiem, to trochę mnie stawia, jakbym, nie wiem, ja miał bronić, że to jest git. Ja nie mówię, że to jest git, ja tylko mówiłem o kradzieży tożsamości, że to dotyczy każdego, natomiast odnośnie sharentingu to chyba każdy czai, jakie ma podejście.
Że przecież nas to nie dotyczy, naszego zdjęcia nikt nie użyje, na moje dziecko nikt niepowołany nie zwróci uwagi. Ale czy faktycznie?
Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat publikowania zdjęć z wizerunkiem swojego dziecka w internecie i trzymajcie się.
Dobrze, że jest to podbijane, w sensie raz, że jakaś taka świadomość społeczna rośnie, że hej, to nie jest takie niewinne, że wrzucanie tego typu materiałów do sieci to jest takie haha, patrz, kurde Stasia, co wrzuciła, więc przynajmniej jest szansa na jakąś edukację nowych pokoleń, a w sumie na refleksję tych obecnych to nie wiem. Zresztą jak ktoś to robi dla kasy, to pewnie patrzy na ten materiały i mówi, póki prawnie coś się nie zmieni, to wyjebane, lecimy dalej, nie? No i też pytanie, jeszcze widzę jedną opcję, która mogłaby to w jakiś sposób zahamować, chociaż to też nie do końca, znaczy no w sumie tak, no są dwie, to znaczy, że jakieś restrykcyjne podejście YouTube'a do tego i stworzenie takiej narracji, że ej, jest to chujowe, za to krytykujemy, to jest złe, no i wtedy też reklamodawcy by się powycofywali, nie? I wtedy finansowa przynajmniej pobudka by mocno z tego odeszła. Prawdopodobnie kontrowersje czy jakieś inne tam rzeczy nadal by działały, ale myślę, że po prostu, wiecie, z czysto biznesowego punktu widzenia by to ograniczyło skalę, no tak brutalnie mówiąc, jeżeli ktoś wchodzi w ten koncept.